Witam was bardzo serdecznie w odcinku z The Forest. Starsi widzowie powinni pamiętać, jak nagrywałem serię z The Forest. Wyglądało to dość nudno i prymitywnie. Myślę, że teraz postaram się to naprawić, więc zapraszam was do oglądania odcinka z The Forest. Gramy w The Forest. Myślę, że wam się będzie podobało i zapraszam was do oglądania. Jakby nie będziemy tego oglądać, bo to już na pewno każdy widział. To jest niepotrzebne aktualnie, więc ja to wyłączę, przeminę. Tutaj nam zabierają dziecko, chyba że już zabrali. Dobra, zbieramy się. Jak widzicie, jesteśmy w tym samolocie rozbitym. Zbieramy jedzenie, dajcie żarcie, dajcie maka, dajcie maka, dajcie maka, mak. Tu jest jeszcze mak. Leki na sen oczywiście. Dobra. Wychodzimy z samolotu i mamy skrzyneczki, w których zbieramy itemki. Myślę, że kurde, dawno w The Forest nie grałem. Zagramy sobie tak, że dzisiaj sobie znajdziemy jakieś fajne miejsce na dom. Pozbieramy parę liści, parę liści. Jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę. A ja myślę, że będę kontynuował tą grę, bo mi się The Forest podoba. To jest taki Minecraft, tylko że w HD w sumie trochę. Dobra, zbieramy to wszystko z tych skrzynek. Kurde, biedni są ci ludzie. Same ubrania w sumie mieli, same ubrania i co my tu jeszcze mamy? No, parę patyków pozbieraliśmy, no. Coś tam jest, nie powiem, że nie ma. Dobra, zbieramy patyki. Wszystkie skrzynki, myślę, że już wszystkie pozbierałem. Już nie będę się musiał tu wracać, chyba że będę, no to będzie problem. Tu też jeszcze jest skrzyneczka, ale nie drzewo, tylko skrzyneczkę. Jakby powiem wam tak, że dawno mnie w The Forest nie było, więc nie pamiętam już co tutaj... Aha, tu mamy craftingi. A mnie nie interesuje crafting, ja potrzebuję się dowiedzieć, co jest nowego. Jest coś nowego, czy dalej jest to samo? Ale chyba jak tutaj tak patrzę, to jest dalej wszystko to samo. Tak, jest to samo, tam mieliśmy jakieś questy dane. Ale dalej jest wszystko to samo, myślę, że ściszymy troszeczkę. Tutaj widzimy jeszcze... Tutaj mamy jeszcze skrzyneczki, kurde, dwie. Nie zauważyłem ich. A te czekolady się w sumie... Czemu to jest czekolada? O co chodzi? To jest to? A, to jest to, dobra. Nie ogarnąłem. Najpierw co to jest? Czy wy to widzicie? Kurde, musieliśmy mnie przestraszyć. Dobra, teraz lepiej wygląda ten The Forest, tak bardziej lepiej. Jeszcze nie mam ustawień do tego ustawienia, ale sobie zrobimy tak, że pozbieramy sobie najpierw patyki, pozbieramy sobie takie potrzebne rzeczy i będziemy eksplorować najpierw, żeby dowiedzieć się, gdzie będzie najlepsze miejsce na campsite, że tak powiem. Ale będziemy musieli zrobić shelter, ponieważ musimy się zapisać, w sensie musimy zapisać stan gry, jaki mamy aktualnie. O, woda. Ale nie umyjemy się w wodzie niestety. A będzie tutaj może w tej wodzie... A, mogę się napić. O, napijemy się wody. Wody się możemy napić. Jednocześnie wiecie, co bym chciał zrobić? Chciałem znaleźć dzidę, bo w takich wodach jest dzida, ale czy ja ją tu widzę? Nie ma dzidy. Ale ja sobie mogę zrobić chyba dzidę.
Nie, dobra. Nie. O, chyba że mogę tak łowić ryby. Co jest? Złowiłem rybę? Nie. Coś zabiłem i nie wiem, co podniosłem. Nie mam pojęcia. Dobra, nie mamy dzidy niestety. Będziemy szukać dalej dzidy, ale myślę, że... O kurde, tutaj są takie fajne te tereny. Tylko że ja bym sobie odszedł dalej od tego. O tak, o tak, o tak. Dobra, nie za... O, tu się umyjemy. Tu będzie dzida 100%. Tu już będzie na 100% dzida, tylko gdzie to ja jeszcze nie wiem. Zabijemy tam rybę. Zabiliśmy rybę siekierą Bajera, tylko dzidę, potrzebuję dzidę. Nie jestem ślepy albo jej tu po prostu znów nie ma. Ona jest tak gdzieś wbita na brzegu. Nie wiem, jak się robi dzidę, ale tutaj bym się kurde osiedlił, bo to jest fajne jeziorko, mi się to podoba. Ale nie, lecimy dalej. Siema sarenko. Mogę cię pogłaskać. No nie wiem, czy my tu coś ciekawego znajdziemy. Oczywiście nie chcemy spotkać kumpli na razie, bo to by nie było za przyjemne, a nie mam zamiaru się z nimi droczyć, że tak powiem, bo mi się po prostu nie chce z nimi droczyć. Jeżeli naprawdę spodobał wam się odcinek z The Foresta, ups, troszeczkę prześwietlony jestem. Jeżeli wam się spodoba odcinek z The Foresta, zobaczę, że będzie odpowiednia ilość wyświetleń, to będę kontynuował serię. Nie teraz! Się wystraszyłem. Paszły mi stąd. Za dużo wolnego czasu macie, wypierdzielać. Robić. A nie. Będę straszyć ludzi. Co to za bagno tu jest? Aha, dobra, tu po prostu słońce tak świeci. Strasznie świeci słońce. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Dobrze, że w sumie jest... No właśnie, dobrze, że jest słońce, ale zaraz będzie noc i będziemy w czarnej nocy, więc muszę się pośpieszyć z tym, żeby zrobić ten shelter. Jednocześnie chodzę tak bez celu. Zrobimy ten shelter szybko. Możemy ściąć drzewo. Jak zetniemy drzewo, to będziemy mieć już szyny, tak dalej, ale kurde, niepotrzebnie robię tego sheltera, tego dużego. Zrobię ten strat. Mogłem zrobić po prostu ten z liści. O Jezus, jeszcze takie duże drzewo ściąłem ładnie. Nie, no bez sensu, nie robię tego sheltera, usuń to. No właśnie. No nie, to nie ma sensu, bo jakby możemy zrobić ten shelter, a ja się tu nie będę osiedlał. Więc ja zrobię ten shelter, patyków mam fest, więc z patykami jest bez problemu. Też tutaj było takie pole. Idzie mi stąd sarenka, bo jak cię dupnę, to są patyki, widzicie? Mamy patyki. Coś tutaj się zawsze znajdzie. <laughs> Nie jest, żeby nie było, więc jest ok. Patyków nigdy dość, bo shelterów też nigdy dość, a mi się nie chce z nimi bić, a nie chce się mi z nimi droczyć, bo <clears throat> jakbym się miał z nimi bić, to musiałbym mieć lepszą siekierę, ale w sumie, o kurde, tam pójdziemy, tam musimy iść i ja to muszę zrobić, ja to zostawię. Jak zrobimy z tego taką troszeczkę dłuższą serię, myślę, że mi się to uda zrobić. A teraz przespaliśmy się, mamy już tutaj pierwszy shelter zrobiony, niepotrzebnie kurde ścinałem to drzewo, troszkę mnie to teraz boli. Nie chcę się osiedlać obok tego, ale chcę iść w tamtą stronę tych gór. Chyba że zrobimy tak, że ja zrobię tutaj jakoś fajny domek koło tej dziury. Ale nie, bo tu będzie nasrane tych nafuranych. Ja nie chcę mi się z nimi w ogóle, nie chcę się z nimi widzieć, więc uciekam. O, tutaj jest takie... Czy to jest ta rzeczka? Czekajcie, wezmę sobie picie.
Bo mamy mało picia. Czy to jest jeziorko? Tak, to jest to jeziorko. Zrobimy się tam na tym jeziorku. Albo po prostu zróbmy się tutaj. Będę miał takie przejście na drugą stronę tego jeziorka. Zrobię sobie tutaj dom, postawimy. <clears throat> Będziemy mieć takie fajne tam przejście na drugą stronę. Tylko dom sobie postawimy swój. Oczywiście nie będę robił gotowców, bo to jest bez sensu. Aha, dobra. <laughs> Nie. Dobra, potrzebuję fundamenty sobie najpierw położyć. Fundamenty tego domu. O, jeszcze tutaj mamy taką fajną, taką super... Tylko nie wiem, czy tutaj, czy po tej stronie, czy po tamtej stronie. Chyba bardziej po tamtej, bo tu jest jednak za blisko tej dziury, co mieszkają te warioty. Więc pójdziemy sobie szybko tam. No akurat <clears throat> może się umyć, bo śmierdzi. Ewidentnie coś jest z nim nie tak, ale na spokojnie, chłop się tu zmęczył znowu. O, fajnie to wszystko wygląda, podoba mi się. Idziemy tutaj sarenkę, zaskoczyłbym ją, ale ona się... Proszę się ewidentnie nie patrzeć. Mam sarenkę, jestem hunter po prostu. Co to mamy? To jest ten. Dobra, to też pozbieram. Te kwiatki się mi przydadzą czasem. Ło, ale tu jest ładnie, ale tu jest sztos. Tutaj będziemy mieć domek. Tutaj na 100% będę miał domek. Tu gdzieś w tych gąszczach. Znając mnie, tego tu nie będzie. Bo ja to wszystko wywalę. O, ale zrobię domek tutaj. Zrobimy sobie domek tu na tych wodach. Koło tych kamieni. Postawimy taki większy domek. W sensie domek. Najpierw to fundamenty postawię, a później będziemy <laughs> rozmawiać, czy to w ogóle jest domek. A, już mnie chciały atakować, widzieliście dziady. Francowate. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że to tak stawiam tutaj. Ale chyba będzie gituwa. Nie, nie będzie gituwa. Musimy iść dalej troszkę. Chociaż ja bym chciał mieć widok na to morze. W sensie na tą wodę. Chcę mieć widok na tą wodę. Tutaj ten domek postawię i takie coś zrobimy, tak? O, to mi bardziej siedzi niż budowanie jakichś. To jest po prostu architektura nowoczesna. Tutaj architekci przy mnie to wszyscy sobie płaczą, że tak powiem. Nie wiedzą, jak się nazywają. Dobra. Mi się to podoba, bo tutaj będę miał wejście. Będzie tak fajnie wchodziło się. Ile potrzebuję? 37 logów. Także zrobimy sobie 37 logów. Myślę, że postawimy sobie to. Myślę, że postawimy sobie tą... Jezus się co to jest? Przestań mnie straszyć się, kurde, idzie mi stąd. No na pewno. I stąd. I stąd. Się kurde wystraszyłem. Proszę mnie przestać straszyć. Ewidentnie proszę mnie przestać straszyć. Ja już nie chcę być straszony.
Dajcież mi spokojnie drzewa sobie, a nie będzie się nam kurcz. Ten się męczy, no. Idź z takimi rób. No, że robotnik żeś jest? Nie no, ale gościa szanuję, potrafi zrobić z uciętego drzewa, potrafi z tak uciętego drzewa potrafi zrobić belki i potrafi chłop postawić sobie sam dom, nie? W lesie i później jeszcze ma znaleźć syna swojego. Nie, gość ma ode mnie plus rep taki fest, więc jakby nie mam nic do niego. Tylko czasem ogarnąłby siebie, żeby się tak nie męczył, tak? Bo jest... No, zapominam, że to teraz jest inaczej zmienione, dobra. Tutaj ten gąszcz mi się nie podoba, że te drzewa są tak strasznie gęsto obok siebie. Widzicie, tutaj jest drzewo, tu jest drzewo, zaraz tam jest drzewo obok, to trzeba będzie wysadzić. Wrzucimy sobie to drzewo, zrobimy sobie ten podest i myślę, że jeżeli będzie spoko aktywność pod tym odcinkiem, to będę kontynuował dalej. Oczywiście to zobaczymy. Krojone drzewo, tylko uciekaliśmy przed krokodylem. Właśnie teraz też będziemy uciekać przed krokodylem, bo tutaj chłopak biega. Spoko, zaraz go zabiję, zaraz go dojadę, bo mnie już denerwować zaczynają te krokodyle. Czemu jest ich tak dużo tutaj? O co chodzi? Ło, kurde, nie chcę ginąć. Pierniczam, pierniczam, ja zaraz umrę. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Daj mi spokój, zabij sobie sarenkę, sarenkę sobie zabij. Muszę pilsa zjeść, bo przecież jestem głodny. Jak zrobię sobie, postawię sobie już tą platformę, też będzie łatwiej. Dobra, idę go zabić. Nie będzie do mnie fikał. Tylko gdzie on jest? Taki wielki bydlak, kurwa, biega. Dobra, ewidentnie robi się chyba ciemno. Myślę, że to będzie dobry moment na to, aby iść spać, ale... Nie mam żadnego sheltera i mamy problem. Delikatny problem, że tak powiem, mamy. Ale cóż zrobię? Parę drzewek jeszcze zetnę, zrobimy to, zrobimy shelter i będziemy uciekać. To już wiecie, o co chodzi? Ja już przestaję cokolwiek widzieć. To mi tam spadło drzewo. Ja już nic nie widzę w ogóle bez kitu. Latarką będę chodził. No jak mi teraz wyleci cokolwiek, to wyskoczę przez okno. Okej. O ty kurde. Dostał w łeb, tylko nie wiem, czy zginął, czy nie. Leżeć. Ile to ma HP? Czekajcie, ja to zabiję. Jak to, co to jest w ogóle? Kim ty jesteś? Ty, jaszczurek. To by się we łbie nie poprzewracało, zostawże mnie już. Czemu ty dalej żyjesz?
No na pewno, dobra. Goście są jacyś nafurani, mają HP milion i nie wiem, ja nic nie widzę, ja już jestem ślepy. Zaraz ginę, nie? Szybko robimy ten. Ten shelter stawiamy, bo ja nic nie widzę. Patyków jeszcze nie mam. Najgorzej. Otwórz tą latarkę. Otwórz tą... O, dobra. Zbieraj patyki, zbieraj patyki i lecimy. Także... Kochani, jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek, zostawcie łapkę w górę, a dowiecie się, co się dzieje, co się będzie działo dalej. Ja się z wami żegnam, bo i tak już nic nie widzę. Na razie.